Siemanko, z tej strony Chris Clash Royale. Na początku otworzymy sobie y, chesta. Poczekajcie chwileczkę, chwilę. Dobra. osiemset trzydzieści jeden golda, gemy, Fire Spirits, Gian jakiś tam i Gian Skeleton. Dobra. Już więcej nie mam, nie mam. Teraz otworzymy sobie, co jest w sklepie. tysiąc gold, tysiąc sto golda. Mm. Za tysiąc osiemset. Nie, nie będę nic kupował. Sorry, że gram y, tym tema trzema y, muszkieterkami, ale może mają dziewięć tych eliksirów, ale jeszcze ich nie testowałem, więc się dowiedziałem od kogoś, więc muszę je dzisiaj sobie wytestować. Ulepszymy sobie Lightninga. Hmm. Jeszcze tego Flying Machine. O, to jeszcze. Jeszcze raz. Mogę to jeszcze tak. Dużo tego mam. O nie, nie, już nie. Dobra, więc lecimy z pierwszą gierką. Wpadajcie do mnie na TikToka, jestem TikTokerem. Bo chciałem spróbować. Wpadajcie, youtuber zero trzy. Tak się nazywam. Bo te trzy muszkieterki są pewnie mocne. Muszę je użyć, sorry. Może trudno przegram. Ale one są za mocne. Dobra. No nie, no idealnie użył na ten, ten. Ja cię no. Aż było tak fajnie. O Jezus, Walkirię wezmę. I wezmę Bale. No ja po co je brałem? No dobra. Dawno nie grałem w grę. Mogłem ich nie brać, tych szkieletków, ale już wziąłem i trudno. Dawno nie grałem w tą grę. Kto to jest, bo ja już nie wiem. Dobra, trudno, ich mi obijają, mnie to nie obchodzi. Siemano.
No co jest grane? Dobra. Super, bardzo mi się podoba. Klei mi się tablet. Trochę. No. No, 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 no. Walkirię wezmę. No, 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 no. Chyba to przegramy. Mm. Ja muszę te muszkieterki użyć, bo nie ma tak to szans. Dobra, trudno, przegramy i tam. Super. Fajna gra, bardzo mi się podoba. Ja się poddaję i tyle. Dzięki za grę. Dobra. Co tam dalej? Nie otworzymy. Chyba zmienię ten skład. Dobra, zagramy samymi goblinami. O nie to. I jeszcze Zapa i Firebola damy. Dobra, lecimy. A ja cię. Grałem raz już tym całym składem. Prawie wygrałem. No prawie, no prawie, no prawie. Hmm. To jest goblin... Gdzie jest Goblin Hut? Tu jest. Dobra, już wiem, gdzie jest ostatni. I jeszcze damy w Zapa. O. I takim składem zagramy. Lecimy z ostatnią gierą. Weźmiemy to Goblin Chatkę i na razie to tyle. Co, aż tyle tego poszło? Wow. Można taką armię zrobić tych goblinów. Fajnie by to wyglądało. Dobra. Lecimy z tym.
Wezmę same gobliny teraz. Lecimy. Dobra, trzeba obić to. Nie wiem, czy się to uda. Dart Goblin wezmę. Na razie wygrywamy. Jak wygram tym składem, to jest, nie wiem. O nie, źle wziąłem. Tak, źle. I teraz co wziąć? Dobra, lipa. Lipa, lipa. No dużo tych goblinów, ale co mi to da oczywiście. Na pewno nic. Tak. Dobra, nawalamy tymi goblinami, siema i tyle. Przynajmniej tyle z tego, tyle. Ona dobrze się broni i tyle. No dwie przegrane na odcinku, no. Super. Szkoda, że te gobliny mają mało życia. Lipa. Two, one, go. No przegrałem, widzowie, no co ja mam powiedzieć. Dawno nie grałem tak. A ile jeszcze goblinów jest w ogóle? Bo mam na razie ich sześć. Dobra. Jest siódmy tutaj jakiś giant. Mm. Czy będzie jeszcze jeden? Chyba nie, jest tylko chyba siedem goblinów. Mm. To będzie na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji. Razem z dzwoneczkiem, łapeczka w górze. Siema!